Czy w tej sytuacji możesz zatrzymać pojazd na środkowym pasie jezdni? Odpowiedź nie. Czy ten znak poziomy wyznacza miejsce bezwzględnego zatrzymania się, nawet w sytuacji, gdy z żadnej ze stron nie nadjeżdża pojazd? Odpowiedź tak. Czy masz prawo zaparkować pojazd na chodniku przed tymi znakami? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji możesz wjechać na przejazd kolejowy? Odpowiedź nie. Czy w przedstawionej sytuacji za widocznym znakiem ostrzegawczym musisz zachować szczególną ostrożność? Odpowiedź tak. Czy w widocznej sytuacji masz obowiązek jak najszybciej powrócić na prawą część jezdni? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji masz prawo wjechać na przejazd kolejowy dopiero po upewnieniu, że nie zbliża się pojazd szynowy? Odpowiedź tak. Czy masz prawo zabezpieczyć miejsce wypadku, do którego dojechałeś, ustawiając odpowiednio swój samochód i włączając światła awaryjne? Odpowiedź tak. Czy wolno ci wjechać na przejazd kolejowy, jeżeli podnoszenie zapór nie zostało zakończone? Odpowiedź nie. Czy widoczne poziome znaki ostrzegawcze uprzedzają cię o miejscu, w którym występuje lub może występować niebezpieczeństwo? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji masz prawo wyprzedzić z prawej strony pojazd, który jedzie lewym pasem? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji przejeżdżając obok rowerzysty musisz zachować szczególną ostrożność? Odpowiedź tak. Zamierzasz skręcić w prawo, a kierujący nadjeżdżający z przeciwka planuje skręcić w lewo. Czy masz pierwszeństwo? Odpowiedź tak. Zamierzasz skręcić w prawo. Czy masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pojazdowi nadjeżdżającemu z lewej strony? Odpowiedź tak. Czy chcąc w tej sytuacji kontynuować jazdę, masz obowiązek czekać, aż tramwaj ruszy? Odpowiedź nie. Czy w przedstawionej sytuacji należy spodziewać się utrudnień ruchu?
Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji masz prawo zatrzymać pojazd za znakiem w celu wysadzenia pasażera? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji zmniejszenie prędkości jest uzasadnione? Odpowiedź tak. Czy za tym znakiem masz obowiązek włączyć światła awaryjne, aby sygnalizować postój uszkodzonego pojazdu? Odpowiedź tak. Czy wjeżdżając na widoczne skrzyżowanie o ruchu okrężnym masz pierwszeństwo względem uczestników ruchu znajdujących się już na tym skrzyżowaniu? Odpowiedź nie. Który z obowiązków dotyczy właściciela samochodu osobowego? Odpowiedź A. Poddawanie pojazdu okresowym badaniom technicznym. Jaki może być skutek nieprawidłowo ustawionych reflektorów świateł mijania? Odpowiedź C. Oślepianie kierujących nadjeżdżających z przeciwka. Jakiej prędkości nie możesz przekraczać na obszarze zabudowanym, holując samochodem osobowym inny pojazd silnikowy? Odpowiedź A. 30 km na godzinę. W jakiej kolejności masz obowiązek wykonać poszczególne czynności, gdy przygotowujesz się do jazdy samochodem? Odpowiedź C. Ustawić fotel kierowcy, lusterka i zapiąć pasy bezpieczeństwa. Która z wymienionych czynności jest zabroniona podczas kierowania pojazdem? Odpowiedź C. Rozmawianie przez telefon, który wymaga trzymania słuchawki lub mikrofonu w ręku. Jak powinien być ustawiony zagłówek? Odpowiedź A. Tak, aby jego górna część znajdowała się na wysokości czubka głowy. Za które naruszenie przepisów ruchu drogowego policjant zatrzyma prawo jazdy? Odpowiedź B. Za przewożenie osób w liczbie przekraczającej o dwa liczbę miejsc określoną w dowodzie rejestracyjnym samochodu osobowego. Czy prędkość jazdy i odstęp od innych uczestników ruchu drogowego należy dostosować do stanu nawierzchni? Odpowiedź B. Tak, ponieważ stan nawierzchni ma istotny wpływ na drogę hamowania. Jakie negatywne skutki dla kierującego pojazdem może powodować zaśnieżenie lub oblodzenie jezdni?
Odpowiedź A. Zwiększone ryzyko poślizgu. Które wymienione czynniki zależne od kierującego pojazdem mają istotny wpływ na jego ostrość widzenia? Odpowiedź C. Koncentracja uwagi, aktualne samopoczucie i stan zdrowia. Jak powinieneś się zachować, wjeżdżając na odcinek drogi pokryty kałużami? Odpowiedź B. Ograniczyć prędkość, ponieważ możesz spodziewać się poślizgu kół. Jak ustawisz fotel kierującego przed rozpoczęciem jazdy pojazdem? Odpowiedź C. Odsunę jak najdalej do tyłu, tak jednak, abym lewą nogą mógł swobodnie wcisnąć pedał sprzęgła. Egzamin zakończony. Zdałem i zdobyłem 74 punkty na 74 punkty możliwe do zdobycia. Zapraszam do nauki pytań testowych na stronie poznajtesty.pl.